Ale to w kolejnym filmie dzisiaj sobie zagramy. Teraz to jest to? Tak, to jest to. Wiecie, ile mam hajsu ogólnie? Bo sobie chyba grałem. 400K. I błagam was, żeby dać łapkę w górę i subika, bo stał 5 subów. No błagam was po prostu, błagam. Chyba mi tutaj całe piętro Chyba mam kolejne piętro. Nie, tym chcę się zająć. A trochę przesadziłem. Ale nie, musimy jakoś to. Gdzieś ty bywał, no gdzieś ty bywał, no gdzieś ty bywał normalnie. A ty też gdzieś ty bywał i ty gdzieś ci wybierali iść. Oni bywali gdzieś po prostu, nie mogli po prostu. No dobrze tutaj. Będzie jeszcze kolejne piętro ogólnie. Palę się. Ale dobra. Skromki w to. Jeszcze pierwsze to par, ale jak teraz lecą hajsik, leci hajsik. A to. Nic aż tak szybko, jak myślałem. I tak. No na co mnie stać? Stać mnie na to. No i z tym możemy się bić. Stać mnie na to. Czy to najlepsze ognisko? Ty. To. A mogę już kupić tam? No dalej nie mogę kupić tam. Widzimy tutaj wszyscy. Dobra, ja idę z nimi się poklepać. To bardzo dobro. To jest patyk, bo mają patrz. Chodźcie. Już wam mówię, że w sobotę na evencie prawdopodobnie nie będę nagrywał. Event, bo ja jadę do Dubaju, w sensie o trzeciej tam lot? Nie, o 6. No i mówię wam, że po prostu nie będę grał, bo muszę być się wyspany być. Chodź tu. No patrzcie na to. No do Jezusa prowadzi gdzieś, wiem. A, fajnie. Trochę mama nie za zebrana. 100K.
Gdzieś właśnie. Te pieniądze tak lecą ogólnie. A ty, nie, ty gdzieś ty bywał, ty gdzieś ty bywał. No i gdzieś oni bywali. Po co mi łóżka? Przecież ja tu... To ma się to położyć normalnie? Tu jest nie do kupa? Nie. Do kupania, do kupienia. No, tu są rzeczy bardzo tanie. Muszę je kupić. No kupuję to. A ile tu było jeszcze rzeczy do kupienia? No masz ci los normalnie. Ja tego nie widziałem. Co to jest? No, kawa jest tą szybko ogólnie. No. Gdzież to bywało? Co to jest? A ile to rzeczy nagle jest do kupienia? Ej, ty czemu wypadkałeś? Bo znowu wypadkałem. Oszustwo. Bo ja wchowałem, że mam tyle hajsu ogólnie. Pada to ognisko. Nie no, po prostu przyjrzyj się temu. O, czy to nie jest piękne? Dobra, bo już to było. A jeszcze ten ja. No po dzisiaj to chyba pierwsze piętro. Na max. Szkoda, że nie można zobaczyć, ile jest procent. O, ja jestem pewna, że to jest 100! 100! Może tutaj, nie, tam jest jakiś daily. Ważne, bo to są pety. One mi coś dają? Tak, cool.
No i to, że mam peta, co ty mi dajesz? Zobacz, co ty mi dajesz? Życie chyba mi daje. Czy co? Bo ja nie wiem. A mnie zastanawia, czemu to wypadają klocki z tej stoka. Ale to są niektóre rzeczy drogie. Ty. O co te mi pet dają? Bo tam jest pet. No ale... Wysłaniec. A, 50K! A tu nie wypadają rzeczy. To czemu tam wypadały? Co? Czemu? Chyba jestem normalny. A, dobra. No gdzie? No gdzieś ty bywał, czarny? Ej, czekajcie. Chciałem 6-7 mieć. Zabawny jest nie mam. Będę się z nimi bić, tylko sobie wezmę dobrą broń. Broń. A w sumie to zostało. Ile to jest? Tu jeszcze 150 i tu. A czekaj, bo to jest coś do kupna. To weź się nie pal. Okej, no łóżka, fajnie. Ja by chciałem tu spać. <laughs> To jest 250K, ile to takie to nierówno? 250, no 300 dajmy, 400, 500, dajmy, że milion K potrzebuję do tego. Ja zrobić te piętro jeszcze. No mega po prostu, no wow. Ty, a ty? Się puknij lepiej.
Bo zbieram na to, czyli jakieś Giordi. Hajsik. Hajsik, Bombiksion. La Saturno, Saturni, Tati, Pantini. Turno Saturnita. Mogę rebirfa zrobić, ja to dostałem. Nie wiem, bo naciskam, to mi się nie chce. To się skacze. Oła. Dobra, idziemy się z nim bić. Pożałują. Zamykamy base. O, w końcu są rzeczy, jakie tanie. Idę pokupować je. No i proszę. Ja idę. A może jeszcze pawkuję i mi się uda. A pawkuję dzisiaj widzowie 60K. A gdzie mnie prowadzi? Na górę coś. Dobra, muszę mieć tak 150 maksymalnie, bo nie zrobię gościa. Boli mnie oko, co mnie, dlaczego, ale co mi to da? A, taki miecz. Ła, boli mnie oko. Dobra. A my zakończyć. Dajcie łapki w górę i sobie kończymy odcinek. A z tego drugą część, więc pa! Wow.